Szczęść Boże, naszym gościem jest dzisiaj ksiądz arcybiskup Józef Michalik, metropolita przemyski, przewodniczący Konferencji Episkopatu, Episkopatu Polski.
Bóg zapłać, witam.
Księże arcybiskupie, jesteśmy świeżo po zakończeniu pielgrzymki Benedykta szesnastego do Libanu, więc na początku bym chciał tak krótko zapytać, jak ksiądz arcybiskup ocenia tą, tą wizytę krótką, bo, bo trzydniową, ale jakże znaczącą.
Zawsze jest ujmujące to, że Ojciec Święty nie odmawia swojej obecności w sytuacjach wymagających jego obecności, jego słowa, świadectwa jego zainteresowania, bo jest to zainteresowanie Kościoła tym krajem, który przechodzi od wielu dziesiątków lat bardzo ciężkie doświadczenia. I Kościół w tym kraju potrzebował tego wsparcia więcej. Ludzie tam żyjący, także ci chrześcijanie i niechrześcijanie, którzy żyją, a żyli w pokoju i zgodzie przez wiele czasu na tej ziemi, ostatnio przeżywają właśnie te poważne kłopoty, trudności. I trzeba pokazać też oblicze tego Kościoła ustami papieża, najwyższego pasterza. Inaczej jest szansa, że ci ludzie odbiorą, że się coś poruszą w tych swoich decyzjach, ci, do których należy porządkowanie tego świata. Na pewno było to umocnienie wiary tym chrześcijanom, których ubywa nieustannie w Libanie i w sąsiednich krajach arabskich, żeby jednak ten związek ich z ziemią, z ich ojczyzną, przecież gdzie się rodzili ich pradziadowie, żeby mógł być uszanowany, żeby nie musieli opuszczać tej ziemi i szukać gdzieś w nieznanych stronach jakiegoś lepszego losu. Dlatego bardzo cieszyłem się, że Ojciec Święty odpowiedział na zaproszenie i że został tak godnie przyjęty. Myślę, że tego rodzaju wizyty papieskie mają zasięg także światowy, więc zmierzają do tego, żeby pobudzić do głębszej refleksji tych, którzy są w stanie zdecydować i ulżyć doli, a właściwie niedoli tych ludzi.
Wspomniał ksiądz o arcybiskup o tym zasięgu światowym. Ta pielgrzymka wpisuje się też w taki kontekst tego, co, co się dzieje w Syrii obecnie. Ojciec Święty zaapelował bardzo wyraźnie i dobitnie o zaprzestanie działań wojennych, o pokój w tym regionie. Czy ksiądz arcybiskup wierzy, że ten głos następcy świętego Piotra zostanie wysłuchany, że wspólnota międzynarodowa przejmie się, przejmie się tym wezwaniem?
Ojciec Święty zapalił światło w ciemności tymi słowami, bo dzisiaj właściwie jesteśmy świadkami, że często dokonuje się inwazja interesów, a potem i broni, militarnych środków i, i, i cierpień, inwazja agresji na kraje niewinne, a najwięcej cierpią ci prości ludzie. Więc myślę, że, że mimo że niekiedy oczekujemy, że tego rodzaju głos czy podróż papieża powinna natychmiast rozwiązać wszystkie sprawy, to niestety nie jest tak, dlatego że często potrzebny jest czas i wydarzenia nowe. Potrzebne są głosy innych ludzi, którzy zauważą zło i będą się solidaryzować w promocji tego, co jest dobre, co wartościowe i co by budowało ten pokój. Proszę zauważyć, że ta, ten, ten, ten Bliski Wschód od dawna niepokoi i od dawna jest skrzyżowaniem interesów różnych ludzi. I przecież Jan Paweł drugi niejednokrotnie miał odwagę i występował przeciwko potęgom, mocarstwom tego świata i nie posłuchali i dalej problemy nierozwiązane się pogłębiają. Natomiast mam nadzieję, że i, i wierzę, że są potrzebne takie głosy, które będą powoli tworzyć opinię społeczną, bo jeśli się tej opinii nie wytworzy, jeśli wszyscy będą udawali, że nic się nie dzieje, że w Syrii jest w porządku i w Afryce Północnej wszystko jest w porządku i w Palestynie wszystko jest w porządku i w Afganistanie wszystko jest w porządku, więc wtedy no, to zakłamanie będzie się potęgowało, a cały, całe nasze nadzieje składamy w tym, że do tych wysiłków, do słów ludzi, do tego, do dobrej woli ludzi dojdzie też i łaska Boża i działanie potem, że zaprzestaną tej krzywdy światowej wobec tych, którzy od dawna znoszą utrapienie.
Wróćmy z dalekiego Libanu do, do Polski. W tych dniach obchodzimy w Polsce drugi tydzień wychowania. Tydzień obchodzony pod hasłem Kościół domem życia, wiary i miłości. I chciałem zapytać księdza arcybiskupa, dlaczego właśnie takie hasło, bo dom kojarzy nam się z miejscem, z którego wychodzimy, gdzie wzrastamy, gdzie zostajemy wychowani ku wartościom, zostajemy wychowani w wartościach. Czy nie wydaje się księdzu arcybiskupowi, że dzisiaj młodzi ludzie często nie traktują jednak Kościoła jako tego miejsca, z którego można czerpać wartości? Dzisiaj coraz częściej można spotkać głosy, że młodzi z tymi wartościami które, i wymogami, które Kościół stawia, niełatwymi, wymagającymi, nie zawsze się zgadzają.
Hasło jest związane z rokiem duszpasterskim, Kościół naszym domem. Natomiast jeśli chodzi o powiązanie tematyczne, więc właśnie także rodzina, wychowanie i rodzina ma ogromną funkcję pełni w tym wychowaniu, podstawową funkcję. Rzeczywiście dzisiaj jest ta rodzina bombardowana różnymi aspiracjami, pokusami czy perspektywami nie zawsze prawdziwymi, ale ciągle rodzina jest tym miejscem, gdzie powstaje życie. I nie tylko to życie biologiczne, ale także intelektualne, duchowe, życie moralne. Więc o, o, i odnoszenie czy przenoszenie tego, przypominanie tego kontaktu o roli rodziny i, i tego, i wzmacnianie tego kontaktu z rodziną, zwracanie uwagi na nią jest ogromnie ważne, dawanie sensu życia i misji rodziny w relacji do dziecka, ale także i do młodego człowieka. Rodzina nie tylko daje te początki tego życia, ale musi pomagać w jego rozwoju, także życia duchowego, wychowania kulturalnego. Natomiast rodzina też i leczy. Rodzina przyjmuje te odskoki słabości ludzkiej i, i szczęśliwy ten człowiek, który ma się dokąd odnieść, ma miejsce w tej rodzinie. Jak niekiedy słuchamy wyznań więźniów, słusznie czy niekiedy nawet no, niesłusznie skrzywdzonych przez los, to przecież ich, ich punkt odniesienia pierwszy to jest rodzina. Zresztą też budzi się pewna nadzieja, że to nie jest czas stracony, zwracanie uwagi na rodzinę. Trzeba to czynić od strony pozytywnej, od strony piękna, ofiary, poświęcenia, bo to jest wielki sens, to jest codzienne poświęcenie, codzienna dyspozycyjność, ale to przynosi też i owoce. Według badań w hierarchii wartości ludzi młodych na pierwszym miejscu jest rodzina. Także i, i, i myślę, że i w wypadku ludzi starszych, dorosłych, cenimy sobie rodzinę. Wiemy, co jej zawdzięczamy, ale nie zawsze może wiemy, czego od niej oczekujemy na pewnych etapach. Więc i trzeba tu sobie pomagać, szukać tych pozytywnych wzorców rodziny, która spełniła swoje zadania, która w trudnych sytuacjach umiała sobie poradzić i która wyszła na prostą.
Ten proces wychowania odbywa się właśnie zarówno w rodzinie, ale też w szkole. W liście wystosowanym specjalnie na drugi tydzień wychowania księża biskupi podkreślają znaczenie katechezy. Kilka dni temu biskup Dajczak powiedział, że marzy mu się, żeby katecheza była mniej katechetyczna, bardziej ewangelizacyjna.
Z kolei jakby na, ten, na, na takie głosy można spotkać odpowiedź, odpowiedź krytyków, którzy twierdzą, że w szkole lekcja szkolna nie jest, nie jest miejscem, czasem na ewangelizację. Niektórzy mówią dobitniej na indoktrynację. Jak to pogodzić według księdza arcybiskupa ten, ten rozdźwięk?
Po pierwsze chciałbym zasugerować, żeby na ten temat wymawiali się, wypowiadali się fachowcy. Niewiele mógłbym powiedzieć w sprawach medycyny, gdybym się znalazł wśród studentów i, i mógłbym powiedzieć o aspektach moralnych tego zawodu czy powołania. Natomiast trudno by mi było wejść w szczegóły, jakiego skalpela do jakiej operacji używać. Dlatego myślę, że dobrze by było, żeby się wypowiadali zainteresowani, wierzący, ci, dla których ta katecheza stanowi wartość i którzy od niej czegoś oczekują. I myślę, że wtedy by wiedzieli, że od zawsze katecheza przypominała i nie aspirowała nigdy, żeby pozostać tylko na poziomie doktrynalnym, czy tylko przekazania wiadomości, wiedzy. To jest podstawą, bo człowiek ma rozum, ale już następna, następna siła człowieka to jest wola, więc ta wiedza musi służyć poruszeniu woli. Człowiek ma też i uczucia, musi budzić pewne uczucia, ale to wszystko jest jeszcze dopiero wstępny etap, jeden z etapów. A, a, a katecheza musi, jak każde wychowanie, jak każda lekcja, musi integralnie kształtować człowieka i, i formować nie tylko jego rozum, wolę, ale jego sumienie. Katecheza ma obudzić w człowieku ten jego głębszy wymiar nadprzyrodzony. Uświadomić sobie człowiek musi, kim jest i powinien to uświadamianie poprzez rozum pogłębiać. Natomiast jeśli chodzi o już podręczniki, już bardzo dawne podręczniki katechetyczne mówiły, że katecheza ma pomagać w spotkaniu człowieka z Bogiem. W spotkaniu dziecka, czy młodego człowieka, czy dorosłego człowieka. Dlatego mówimy o katechezie dorosłych także, że, że i to nie, nie uwłacza nam, że, że również ten nasz kontakt z Bogiem przez Jezusa Chrystusa, czy w Jezusie Chrystusie, przez, powinien być tak przekazany, umożliwiony, żeby to dziecko, czy ten konkretny człowiek skorzystał, wiedział, że jest taka możliwość, widział radość z tego spotkania, widział drogę do umocnienia się, do pokonywania własnego egoizmu, czyli wydobywania z wnętrza swego tych wartości, które Bóg w nas złożył. I, i to jest Niemożliwe bez ewangelizacji. Ewangelizacja to jest przekazanie prawdy Ewangelii, czyli dobrej nowiny, czegoś dobrego, radosnego, radosnej nowiny dziecku, młodemu człowiekowi, że komuś na nim zależy i że na, na tobie komuś zależy. Zależy, żebyś był lepszy, piękniejszy, szczęśliwszy, a tym kimś jest nie byle kto, sam Jezus Chrystus. To jest, myślę, w takim bardzo powierzchownym skrócie, ale taka moja refleksja na temat roli, funkcji katechezy w życiu. Ogromnie ważna rzecz. Jeśli się pominie tę katechetyczną funkcję w szkole, to się szkołę uczyni gettem, bo przecież cały podtekst krytyki dzisiaj na, odnoszącej się do katechezy to jest przecież walka i tendencja do usunięcia tej katechezy ze szkoły. Więc jest właśnie ten, ten, te, te, trzeba na to spojrzeć jako na wartość wielką. By było wielką stratą i dla młodych, i dla ludzi, i dla, dla szkoły samej, gdyby uczyniono ją gettem hermetycznie, hermetycznie zamkniętym na, na wartości duchowe, na wartości wiary, na te, na ten, na tę antropologię chrześcijańską, która jest integralną antropologią uwzględniającą także aspekt nadprzyrodzony. Więc myślę, że, że dobrze, że się o tym mówi i trzeba o tym mówić i pokazywać, że to jest wielka wartość, że katecheza ma szansę formować człowieka przez duże C w człowieku natury. Ale to nie znaczy wcale, że ja kanonizuję wszystkich katechetów, wszystkie jednostki katechetyczne, że one są doskonałe. Na pewno są wybitni już katecheci. Po tych dwudziestu latach ja widzę, że coraz więcej jest tych katechetów wybitnych i księży, i świeckich, i sióstr zakonnych, ale niekiedy no, zdarzyć się może też i osłabienie człowieka, czy jakieś wyczerpanie. To trzeba go poprawiać, trzeba doskonalić, a nie przekreślać.